Papa Tango zero osiem.
A, Papa Tango zero osiem, witam serdecznie, Tadeusz Order Królewski, jeden sześć jeden Oskar Sierra zero trzydzieści jeden. Papa Tango, to znany znak jest dla mnie, o, z przyjemnością. A na zlocie będziesz dzisiaj, przepraszam, dzisiaj w sobotę, za trzy tygodnie, over, over?
Słucham, Tadeusz, miło Ciebie usłyszeć, oczywiście pozdrawiam, kłaniam się nisko. Na pewno będę się starał zajrzeć, jeżeli wiesz, czas pozwoli i zdrowie, bo to różnie bywa, panie Tadeusz. Miło pana usłyszeć.
Bardzo fajnie, pięć dziewięć odbieram, troszkę zakłócenia są, ale pięć dziewięć odbieram z przyjemnością, tak, będziemy się bawić za trzy tygodnie, to dla ciebie tam jest niezbyt daleko, więc, więc z przyjemnością, z przyjemnością będziemy oczekiwać w sobotę, najlepiej w sobotę, bo, bo w piątek to będziemy, będzie wieczór, a, a w niedzielę rano to będziemy już się pomalutku zbierać, także najlepiej by było w sobotę, gdybyś mógł, to z przyjemnością możesz nas odwiedzić. Jest Papa Tango zero osiem, Oskar Sierra zero trzy jeden.
No, zgadza się, Oskar Sierra zero trzy jeden, Tadeusz i Papa Tango zero osiem, Józek Pabianice. Bardzo ładnie Cię odbieram, pięć dziewięć, także bardzo mocna stacja. Próbowałem się tu już wcześniej do Ciebie dobić, ale nie mogłem. Silniejsze sta- stacje są ode mnie.
To znaczy nie, twój sygnał jest bardzo dobry i to wszystkie stacje idą mniej więcej na jednakowym poziomie, tylko że jest to pomieszane wszystko i wiesz, wyłapać jest trudno jakąś stację. One wszystkie jednakowo idą, także tu nie ma, że są lepsze, słabsze. Twoja stacja naprawdę jest mocna i teraz bardzo ładnie słyszę.
No to mnie cieszy bardzo, także nie zabieram Ci czasu, bo idziesz do lekarza, także prowadź łączności, bo propagacja ucieknie. I zresztą ja z tamtym, tego, z Bogdanem z Jeżewa i z, tutaj z Mirkiem z Zamościa często rozmawiam na kierunkowych antenach, także pozdrawiam, Tadeusz, było mi bardzo miło z Tobą zamienić kilka słów. siedemdziesiąt trzy sto sześćdziesiąt jeden, Oskar Sierra zero trzydzieści jeden i Papa Tango zero osiem, Józek Pabianice. Po łączności i do spotkania, bye bye.
Józiu, dziękuję bardzo. Na stronie oskar sierra kropka p l jest Q S L-ka do pobrania. Możesz pobrać Q S L-kę z naszej łączności, ona jest generowana z automatu, łączność jest zapisana, także tam proszę Ciebie na naszej stronie możesz Q S L-kę z naszej łączności pobra-, pobrać. Pozdrawiam Józiu, dziękuję, miło było Cię słyszeć, do usłyszenia.
No do usłyszenia, Tadeusz, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Może wrzucę coś na YouTube, to, to, to nagranie, jeżeli pozwolisz.
Dobra, dzięki, pozdrawiam, czy ktoś się odbiera?